Witam serdecznie. Wojna na małym koncie. Gramy przeciwko... Hmm, widzę, że jest to jakiś rosyjski sojusz. Um, zupełnie nie znam. Pierwszy raz widzę tą nazwę. W pierwszej połowie udało mi się zrobić trzy czyste ataki na pełne drużyny, ale one miały chyba około dwa tysiące dziewięćset mocy. Także użyłam moich lepszych bohaterów. W tej chwili już mam same resztki, no i widzę, że są dwóch, są dwa sprzątania, może spróbuję je zrobić. Trzecie sprzątanie jest chyba za mocne na, dla mnie. Nie mam na tyle bohaterów, żeby sobie na to pozwolić, no ale zobaczymy. Zobaczę, jak to pójdzie. Um, trochę jest taki, nie wiem, chaotyczne ustawienie jest tych naszych przeciwników, dlatego że oni nie mają w ogóle skoordynowanych tanków, co trochę ułatwia nam walkę. Znaczy, tak by mi się wydawało, ale tutaj widzę, że koledzy mieli trochę problemów, bo są jednocyfrowe wyniki, widzę. No ale nic, zobaczymy, jak mi pójdzie. Co ja tutaj mogę wziąć? Zielonych i niebieskich, gdybym mogła wziąć, byłoby super. Mhm. Alright. Cool. Bardzo cool. Mm, teraz już mniej cool. O, okej, znowuż cool. Dobrze. Alright. Tak, ci skończeni. O. Okej, tutaj by się przydał czerwony i niebieski. Zobaczymy, czy coś mi jeszcze zostało. O, jeszcze coś mi zostało z niebieskich. Um, I czerwony. Hmm, może nie najlepsze opcje, no ale zobaczmy.
Okej. Susza, susza. Jup. Um. Oh, come on. Jeszcze nie zginął. Uff, okej. Dobra, panu dziękujemy już.
Cool. Tutaj już było trochę ciepło. Teraz tak, co mi zostało jeszcze? Czerwone, zielone, żółte, nie bardzo, zielone może. O, zielone, czerwone, od biedy. Hmm. O. Te dwa zielone mogą mnie uratować. Ok. Co ja tutaj mam? Zielone, fioletowe, żółte. Hmm. Zielone na pewno wezmę. Ok. Zobaczę, co wyjdzie. O, zielone, zielone, czerwone, czerwone. Hmm. Ok, trochę ryzykowne podejście. No ale cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Hmm, hmm, hmm. Oh boy. All right.
O boj, o boj, o boj. O, jakby teraz nie sprowokować go? Chyba się nie da, bo nie mam czym walczyć. Nie mam klocków. Szkoda, bo po prostu tak go pięknie podprowadziłam. Yes! Okej. Teraz skupmy się na tej stronie. Oh my god. Oh boy, oh boy. Dobra, jedna wiktoria. Do widzenia. Podpaleniem nie może wykończyć tutaj. Mm. Bardzo niefortunne. Come on. Wytrzymaj, wytrzymaj. O. No trudno, było blisko, nie udało się. E, Okej, wciąż chyba jestem dosyć wysoko, no ponad trzysta pięćdziesiąt punktów. No, oczywiście mnie tam dogonią mnie ci pozostali e, później, no ale nie udał się ten ostatni atak, szkoda. Dobra, no to tyle, <laughs> jeżeli chodzi o moje sprzątanie. E, To ostatnie było takie trochę rozpaczliwe, więc i tak dosyć dobrze poszło. Mm, Życzę Wam powodzenia na wojnie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!